Witam was bardzo serdecznie na kanale Juras Piro i dziś <clears throat> przychodzę do was z teścikiem i ogólnie jakby powiedzeniem, no recenzją wyrzutni od Pyroco, Mysterie. No to zaczniemy chyba od kalibru. Kaliber to 24 mm, tutaj tego nie ma, ale są strzały. Czas efektów i wysokość jakby spinania się pocisków. Mam lekkiego Parkinsona, więc nie patrzcie na to. <laughs> Tutaj jest 2028, nie wiem, co to kurna znaczy, ale dobra. Dobra, kaliber 24 mm. Pyroco, jak widać. Tutaj jest jak bezpiecznie ją odległy brać. Minimum 8 metrów i tak, żeby reszta była 25 metrów. Noc, obłożenie tych wyrzutnie cegiełkami, podpalenie i oddalenie się. To niby takie efekty, ale te efekty nie są jakby realne. Kosteczka ma chyba 16 strzałów, czy tam 20, nie, tu 4, tu jest chyba 5, czyli chyba 20 strzałów ma. <clears throat> I tak, 20 strzałów tutaj ma, 24 mm. No i dobra, teraz na tył. No i tak, klasa to jest F2. Kod produktu 99933R. Mysterie. <clears throat> Mieszanina to 256 gram. Macie kod. No i w sumie tyle. Tu macie też kodzik, jak odpalić, albo no instrukcje i efekty tego. Kosteczka mieści się w łapie, spoko. Tam chyba 55 zł za nią zapłaciłem, nie pamiętam dokładnie, ale to i tak co rok się zmieniają ceny. I dam wam link do petycji, bo chcą niestety wprowadzić zakaz sprzedaży i używania fajerwerków, czyli zostaje nam klasa F1, czyli kurna zimne ognie jebane, że tak powiem. Więc no, się troszeczkę obkupowałem, tu macie resztę. Jest też Torian i Gigantica, a tu reszta petard, która mi została, bo już troszeczkę bardzo powystrzelałem, ale styknie, mi się wydaje. Te wyrzutnie będą w innych filmikach, tu jeszcze garnek. Więc czekamy, aż się ściemni. Mi się ostrość nie chce. O, kurwa. O, dobra. Czekamy, aż się zrobi ciemno i wlatujemy, ja wam jeszcze tutaj pokażę, tylko... O Jezu, czekajcie. Dobra.
Ciężko z trafieniem w dziurkę. Dobra. Siedzi. Ej! W takiej małej koszteczce jest pierwszy system inicjujący i system inicjujący rezerwowy. Fajnie, ale tak, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest 4 razy 5 to 20, 20 strzałów, 24 mm, więc czekamy, aż się ściemni i odpalamy. Więc w sumie zaraz się widzimy. Wyrzutnia Mysterie, 24 mm, 20 strzałów. To lecimy. Kurna, nie, to jest zapalniczka.
A już nie gadaj, czekaj, tak bez głosu, wiesz. <laughs> Nagrywasz? Przytniesz sobie.
Dobra, mam nadzieję, że nikogo nie ma. Ale dymu najebała!